Po zjedzeniu śniadania bądź też wypiciu wody szybko lecicie do toalety. Wiele osób zastanawia się, czy jest to normalne, czy każdy tak ma i dlaczego tak się dzieje. Dostaje się do żołądka, jest pobudzane wytwarzanie kwasu solnego i przekazywane są informacje do mózgu. Halo, mamy jedzenie, nowa porcja, musimy pozbyć się tego, co jest w jelicie grubym i przygotować nas na nową porcję jedzenia. Pobudzana jest perystaltyka jelita, przez to też od razu czujemy, że musimy lecieć do kibelka. Jest to zupełnie normalne, każdy z nas praktycznie tak ma, czyli to jest tak zwany odruch żołądkowo-okrężniczy, ale pacjenci z zespołem jelita nadwrażliwego IBS mogą mieć ten objaw, ten odruch bardziej nasilony niż standardowo, czyli to, co dla nas, osób zdrowych, które nie mają zespołu jelita nadwrażliwego, odczuwane jest po prostu jako chęć szybkiego skorzystania z toalety. Dla osób z zespołem jelita nadwrażliwego daje dolegliwości bólowe, daje dyskomfort. Tak jak mówiłam w poprzednich rolkach, zespół jelita nadwrażliwego charakteryzuje się tym, że fizjologię czujemy jako ból, jako dyskomfort. Sumując, to, że musimy skorzystać z toalety zaraz po śniadaniu. U niektórych tak dzieje się po samej kawie, po wodzie albo nawet po żuciu gumy. To zupełna norma, jest to fizjologia. Jeżeli macie jakieś pytania, zostawcie na dole.